Widzowie, Google Maps tajemnicy ciekawostki 60 odcineczek. Zobaczmy w takim razie, co tu się dzieje. Cześć, ja jestem Wilej. i witam Was w kolejnym odcinku tajemnicy ciekawostek z Google Oho. Maps. I dzisiaj chciałbym zacząć od prostego pytania. Czy gdzieś w waszej okolicy zauważyliście na jakimś słupie, albo latarni, albo no. skrzynce elektrycznej, albo gdziekolwiek naklejonego takiego ducha? UFO Luda? Nie, ale u mnie przy miejscowościach, jak już mam umówiłem, jak, jak są wioski pograniczne z głupczycami, strasznie dużo było na, na tych. Na jak ma się te m, tablice zabudowania, ufo było narysowane. W taki sposób, że wyglądało, jakby to było oryginalnie zrobione. To miałem ba bardzo dużo miejscowości w głupczycach, miało ufo, nie? Generalnie na tym yy, znaku. Albo takiego ducha. Albo Opa takiego sied. ducha. Ej, to wygląda jak Worms w ogóle. O, ale bym sobie znowu pogram w Wormsy 3D w ogóle. Ja pierdziele, ale mi się teraz przypomniały tamte wakacje. Ale bym sobie w Wormsy 3D pograł znowu. Albo takie. Ducha, takiego ducha, bo takiego ducha, bo takiego ducha, bo takiego ducha, bo takiego. O ta Dwie osoby napisały do mnie właśnie w takiej sprawie I powiedziały, że takie duchy można znaleźć W różnych miejscach w Polsce Zaznaczyłem oh, na mapie yes. wszystkie lokalizacje, o których mi wiadomo I tutaj widać, że one pojawiają się Przede wszystkim w północnej części Polski oh, Okej okay. Sztum, prabuty Chłopie, coś mieszkać w prabutach Nie najaczenie. W szczególności tutaj Jeżdżarek. jest jedno takie przyklęte miasto Które nazywa się Kwidzyn Jest tutaj taki Pytlejem? trójkąt kwidzyński i Trójkąt on jest... kwidzyński? Czyli co, mogą cię zajęć nie co co chodzi. Ancient shoe, <laughs> prabuty. <laughs> o kur. A to zboj, dobra, wybaczam ci, nie? Twoje pierdolenie. No przez to duchy. Poza północną Ancient... częścią. Mieszkam, mieszkam kurwa, w Ancient Shoes. Są polski, jest jeszcze kilka innych bardziej... Rybnik? <grybnik> Ej, to blisko mnie, kurwa. A, znaczy, no tak blisko, no z dwie godziny, nie, nie, no, z półtorej godziny. To już, ale punkt... to już blisko, to już blisko. Tu Gdzie podobno też można znaleźć te duchy. Zaznaczyłem je innym kolorem, dlatego że nie mam żadnych zdjęć, więc to okay. jest tylko tak na słowo, ale podobno też można je tutaj znaleźć. No dobra, tylko w sumie to co jest w tym takiego ciekawego? No bo jakby no się tak zastanowić, to wszędzie w Polsce w różnych miejscach. O, właśnie! O, właśnie! U mnie. Tego było. W miejscach możemy Bardzo dużo w miejscowości, właśnie przy Gubczycach, ma coś takiego. Miało, bo już zamalowali to chyba. Znaleźć różne rzeczy ponaklejane. Przecież to jest po prostu jakaś naklejka, którą każdy może sobie kupić w sklepie, więc Ale co w tym dziwne, ciekawego? To jest. widzowie, to jest, jest... To jest wi he, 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 nowa promocja płyty e, szpaku. Wstałem sobie w Google duch naklejki i wyskoczyło mi mnóstwo naklejek z duchami. Natomiast nie potrafiłem znaleźć dokładnie tego ducha. Wydaje mi się, że to szpaku i kobie producent naklejali w całej Polsce. No, to mega, mega dziwna sytuacja. Próbowałem to wyszukać po angielsku. Wszystkie naklejki, jakie da się kupić na Allegro bardzo na... O, To jest unikalny duch! O! To jest taki, powiem szczerze, jakbym miała na przykład powiedzieć, ten duch kojarzy mi się, że to jest jakaś ekipa graficiarska, nie? Która, która ma jakieś takie logo, bo to taki bardzo designerski bym powiedział Ufoludek albo duch, tak wygląda trochę. Taki designerski bym powiedział. Nie Nawet jest to wycina... zwykły taki duch, tylko taki wiesz. jakaś jaka ekipa. Miałem te duszki i próbowałem je bardzo. wyszukać po obrazie w Google, ale nie znalazłem niczego, co by wyglądało jak te duszki ponaklejane taki na znakach. Muminek? z muminków. To jest coś, co było najbliżej, ale to wciąż nie jest to Ciekawe. Wniosek jest taki, że to nie są normalne naklejki, jakie każdy może sobie kupić w sklepie Oho. A przynajmniej aktualnie Domyślam się, że jak wrzucę ten Ultra rzadka naklejka z Duchem, super imitowana edycja Ostatnie sztuki, zapasy na wykończeniu Black Friday, promocja Film to potem ktoś może wykminić biznes i zacząć to sprzedawać na Allegro Ale na ten moment nikt tego nie sprzedaje Nie da się tego kupić Na przykład patrzcie, co tutaj napisał jeden z użytkowników portalu Jebździdy Mam cały folder ze zdjęciami tych duszków. Przejrzałem co się dało w internecie, nic to nie dało. Szukam jeszcze trzeci rok i mi odpierdala serio. Co to takie... jest z O co chodzi z tymi duszkami? To może oznaczać duszek naklejony w jakimś miejscu. Czy to jest po prostu sposób jakiegoś rowerzysty na to, żeby oznaczyć miejsce, które odwiedził? A może jest to oznaczenie miejsca, gdzie coś można załatwić? A że to sosy są. Sos salsa i sos blue cheese. Kolor tego duszka precyzuje, co to dokładnie jest. A może to oznacza, że na Nowy tym kilometrze możesz zostać ...przez duszka Kacperka. Ciężko... No tak, jest to też jakieś prawdopodobieństwo, nie? Jeśli nie wiesz o co chodzi, to chodzi o seks. To nowy projekt Oj Wojtka, ta bez kitu od trzech lat go robi, nie? Powiedz, w internecie jest bardzo mało informacji Powiemy, na te... dojdziemy do, do momentu, kiedy będą się, będą się dzieci rodzić, będziemy mówić, nie, to dziecko jest jakieś kur... specjalne. To jest jakiś projekt Oj Wojtka, nie? Już nie będzie normalnych starych dzieci. No już nie będzie nic normalnego, wszystko co dzieje niespotykane będzie kurczę projektem moj Wojtka, nie? Ten temat, to znalazłem coś? dwa wątki na reddicie. jeden na Jebździdy, plus jakieś tam pojedyncze Betlejem, posty na Facebooku chciał tu koncert zrobić, nie na tym polu. Ale w żadnym z tych miejsc nie znajdziemy odpowiedzi na to, z czym mamy tutaj do czynienia. Tak więc, jeśli chcemy odpowiedź, to będziemy musieli sami ją znaleźć. Jeśli zdarzyłoby wam się kiedyś, Aha. żebyście wyszli z domu, zobaczcie, czy na jakimś znaku, albo słupie, albo skrzynce elektrycznej, Dobra. albo gdzieś. Dobra, chodzi... robimy irela widzowie, szukanie duszków. Jak indziej ktoś nie nakleił właśnie takiego duszka. Głuche. Ja, jeśli byście coś takiego znaleźli, to zróbcie mu zdjęcie i wyślijcie mi na maila to zdjęcie okay. plus lokalizację. W tytule maila wpiszcie tu... Kupczyce! Ja pierdzielę, nie? Ej, dobra, ale powiem szczerze, teraz mi się wydaje, że ludzie po prostu odwzorują te naklejki i będą to naklejać wszędzie. Tak, szczerze. Tak mi się wydaje, przynajmniej. Zobaczymy, czy uda nam się w ten sposób zyskać jakieś nowe poszlaki na ten temat. A gdyby tak się okazało, no to w jakimś kolejnym odcinku odświeżymy temat i może coś więcej uda się wykminić. Tylko pamiętajcie, że. Mi się wydaje, że wy. będą mieli. Oj, ty człowieku, ludzi nie znasz, nie? Chłopie. Przypominam ci, stary, że było coś takiego jak. Klaunsko-szalina, nie? I co, i jak ludziom odjechało? Jak będziecie robić te zdjęcia, to dupa odwrócona do ściany. Nie ma co ryzykować. Racja, a teraz przenosimy duszę, się do ku, pa, czeka, żeby... państwa, które nazywa się Wyspy, Wyspy Owcze, Owcze. I może się ono owce? pochwalić bardzo specyficzną wow. ciekawostką. A mianowicie część zdjęć z Google Maps, które zostały wykonane na Wyspach Owczych, Zostały wykonane przy pomocy owcy. Wow. Proste i logiczne. W sumie na wyspach owczych jest więcej owiec niż ludzi, więc czemu by ich nie wykorzystać Zajebiste. do tego, żeby robiły zdjęcia? Fajne. Całkiem dobre te zdjęcia jak na owce. Wieso też... ja Google ma w człowieku nowe auta, nie? Napędzane owcą. W takie miejsce to nawet samochód miałby problem Fajne. wjechać, więc owca Zajebiste. może faktycznie jest tutaj najbardziej optymalnym Prąd. fotografem. Tutaj widzimy mapę przedstawiającą pokrycie Europy przez zdjęcia z Google Street View w 2016 roku. a w Niemczech nie pozwolili? Jak widać, prawie cała Europa jest pokryta przez te zdjęcia, poza Niemcami, a czemu? dlatego że tam mieszkańcy protestowali ze względu na prywatność. Może by się nie zesrali, nie? Tak czy inaczej, prawie wszyscy, którzy chcieli zobaczyć swoje państwo na Google Maps, mogli zobaczyć swoje państwo na Google. O nie! O nie! Będzie widać w moje mieszkanie! Jestem kurtę randomem, którego nie obchodzi nikt k na świecie, ale będzie widać w moje mieszkanie. Nie, nie mogę na to pozwolić. Maps, z wyjątkiem tego tutaj obszaru, którego Google nie odwiedziło. O. ta dziewczyna, która mieszkała na wyspach owczych, postanowiła, że zacznie akcję mającą na celu zachęcić Google do tego, żeby odwiedziło jej wyspę i też zrobiło zdjęcia. Ale fajne mają ten, architekturę. Ale póki Google ich nie odwiedziło, to byli zmuszeni improwizować. <laughs> tutaj widzimy pierwsze testy ja wiem, tej zaawansowanej. Ale to owce wysłali do, do, w teren, nie? Żeby zrobić. Na owce została zamontowana kamera nagrywająca w 360 stopniach i ona jest podłączona do paneli. To jest Insta 360 chyba, nie? To jest w ogóle z tej samej firmy, co ja mam kamerkę. Dzięki czemu, Tylko, ona się że ona nie rozładuje, może robić zdjęcia przez cały dzień. 360 robi. No i elegancko, mamy owcę z zamontowaną kamerą, to teraz wystarczy, że taką owcę się wypuści. Ej, wiecie co było pojeżdżone? Taką kamerkę 360 wpierdolić do auta z tyłu. Widziałem takiego TikToka, jak gościu zapierdalał Mercedesem i z taką zajebistą kamerką z tyłu, taką, taką w... White Miał do tyłu wstrzymany się, rozpierdolą, generalnie, nie? Debil. Bo kurwa siedział tak o, rozjechany kurwa jak pszczoła, nie? Na kwiatku. Czekł tak odchylony do tyłu i tak o. I Debil, kurwa jak y, w prawo skręcał, to skręcał, jakby grał w jakieś Nintendo stary. I tak o, całym ciałem kurwa skręcał. Ja nie wiem, ludzie, kurwa, którzy to prawo jazdy w płatkach wyjechali, nie? Look, Google is coming. Cała ta akcja oh. zwróciła uwagę samego Google i po kilku miesiącach. Nie mogę Google przyjechał. Z w, w pełnej osobistości. To jest Google? Przesłali oni nie Witam, Google. pracownika z profesjonalną kamerą Proszę do robienia zdjęć. No i gdybyśmy teraz Witam sprawdzili panie sobie Google. mapę Europy, to widzimy, że Niemcy i Białoruś dalej są bez zdjęć, ale już wyspy <laughs> wow. owcze można bez problemu obejrzeć. Nice. A tak jeszcze przy okazji, tutaj widzicie zdjęcia, które zostały wykonane ponad 130 lat temu. A wiecie, kto je wykonał? On. Wow. albo jakiś jego kuzyn Mr. tutaj Gołębinio. ciężko powiedzieć dokładnie czy dzięki jego autorstwa werka. jest każde zdjęcie tak czy inaczej był taki niemiecki lekarz który czasami wykorzystywał gołębie do tego żeby dostarczyć leki swoim Mr. pacjentom Gołębinio. i kiedyś padł na pomysł, że w sumie zamiast leków mógłby on do takiego gołębia podczepić aparat samowyzwalaczem i dzięki temu zrobić zdjęcia z powietrza to nice. oczywiście nie było jakieś perfekcyjne rozwiązanie ale no fajne. bo to kiedy dokładnie to zdjęcie ja zostało wie... ale jak ja bym chciał, żeby kiedyś była taka technika stary że możesz, nie wiem, wejść do jakiejś maszyny i się cofnąć o ileś tam lat do tyłu, ale tak, żebyś, nie wiem, żeby, kurwa, przeżyć to, stare, chociaż na, na parę godzin, nie? I ja, ale nie wiem, stary, ogólnie jakby takie filmy, takie filmy właśnie z tych czasów, architektura i w ogóle jak to wyglądało, mega mi się podoba, nie? Bardzo mi się podoba. Zostanie wykonane, pod jakim kątem ja, zostanie... ten klimat tego, tych miast i w ogóle, zajebiste, nie? Wykonane to była w dużej mierze kwestia szczęścia, Bo ten ale... VR kiedy... to, kurwa, jest taki, wiecie, ten VR to wiesz, że to jest VR, nie? To widać, kurwa, a... Gdy już udało się takie zdjęcie wykonać ja, to... Ja, bardzo bym chciał, ja bardzo bym chciał, na przykład do Nowego Jorku, na przykład. Jak dopiero wiecie, dopiero jakby się rozwijał, nie? Jak na swoje czasy było ono naprawdę. No to mnie, na przykład nowy Jork bardzo mnie fascynuje, jak wyglądał kiedyś. To unikalne. Niestety dlatego lekarza on to wymyślił mniej więcej w tym samym czasie, kiedy zaczęły pojawiać no, ja się samoloty. Lubię... ja więc... wiem, że są na, wiem, że są filmiki na YouTubie, ale to nie jest to samo, nie? Nie zdobyło to jakiejś dużej popularności. Ale jakby nie patrzeć, tak właśnie wyglądały pierwsze drony. Jeden z widzów chce, żebyśmy zobaczyli jego szkołę. On mi nawet podesał jakąś mapkę, gdzie pozaznaczał, gdzie wszystko się znajduje. A co? to? Jaka wielka szkoła w ogóle? Legendę napisał. W sumie czemu nie? Możemy zobaczyć i ocenić tą to szkołę. Jest. Jego cena będzie słaba, to może go za to wypierać. Kocham to. ten klimat biedy i ubóstwa. O Boże, ale tam. O Jezus. Patrzcie na, ja na to, Ja na przykład. Dlatego mi się. Yy, mi się podoba na przykład te yy, fantastyczne zwierzęta, jak je znaleźć, bo to jest właśnie w tych czasach, w których chciałbym tam zobaczyć to. I tak, dlatego chyba to jest jeden z aspektów, dlaczego mi się ten film podoba też. Bo jest ten klimat kurwa, tych czasów wtedy. Najlepsza wow. technika w Polsce. Srebrna szkoła 2020. Wow. Czyli to nie jest prawda, że wszyscy moi widzowie chodzą do szkoły specjalnej. Pierwsze <laughs> wrażenie całkiem dobre, muszę moi przyznać. Chodzą. Ale teraz zobaczmy. Kurde, w ogóle, ty, to wygląda jak jakiś... Co Sobie jest? ...tobie najważniejsze miejsca w tej szkole i to dopiero wtedy okaże się, co ona ma do zaoferowania. Ło, kur... Takie kible w szkole? Co jest? Ej, to tam nawet, kur... Ja, pier... nie. nie? Jakby Bardzo... był jakiś z... który osobiście, który by się tam zesrał i rozsmarował to na się osobiście bym mógł kur... ten... Nasrał do ryja w grze komputerowej. Ładny kibel, ale... to, nie? Ale... Jest tyle drzwi, zdej się można zgubić. Kabiny mają drzwi, które nie są wyjemne. To jest na pewno na plus? Co Natomiast jest? na minus te dziury tutaj. A, po co no one ta, są? To jest najgorsze, nie? Kusi, żeby ktoś rzucił petardę, jak tam siedzisz. Kibel w szkole mojego widza dostaje ode mnie ocenę dobrą. Piję tangens. Tangens. Może to jednak jest szkoła specjalna. Hermiona, jak to zobaczyła, to zaczęła. Wow! rzucać jakieś patronusy, żeby się o... Chcę, Jest szczerze, chciał chodzić do takiej szkoły, takiej, wiesz, takiej właśnie jak Hogwart, nie, w stylu takim gotyckim. I ja ale pole albo doje, nie, nie? A u nas nie było, u nas było k**a gówno jednak akurat. Żółte kupa ściany jak w każdej przeciętnej szkole w Polsce obrzydliwej. Wow! No co to jest? Tutaj jest jakieś tajne przejście. Dobra. Za matematykę minus, ale za tajne przejście jest plus. Niestety. Może podejrzem. jakaś klasa jest też. No tak, nie da się tam ale, wejść. Pełno Harry Pottera A tu jest, nie? To taki Weź jest tam klimat magiczny. Ciekawego pewnie się znajduje. To jest spoko ta szkoła, nie? Taka kula. O A ku... to co, to krzesła? Yy, te angielskie? Okazało ta... u... ta... u... się, że ta szkoła jest ogromna, tam jest kilka budynków. Gdybym miał wam to wszystko pokazać, ja to. to... Nawet je jeść mogą? Ten odcinek miałby pół u... Taka hala. Godziny więc postanowiłem, ja że to. To u mnie było z panelami drewnianymi, nie? Wszystko wytne. Natomiast Obiecuję, że w podsumowaniu uwzględnię wszystko, co Gastro zobaczysz. Gastronomiczna klasa jakaś? co to jest? Zobaczyłem. Granie. Szkoła posiada trzy sale do grania w Counter-Strike. Ja pierdolę. Natomiast w jednej z tych sal komputery są zamknięte na klucz. Ja Więc jeśli chcieli. Gdybyście podłączyć tam jakąś gamingową myszkę, no to mogą być problemy. Mimo wszystko, biorąc pod uwagę ile tych sal jest, to daje ocenę bardzo dobrą. Edukacja. Szkoła może pochwalić się odznaczeniami, gablotami, dyplomami, nice. natomiast muszę obniżyć ocenę za to gówno no, na schodach. No, te schody, te schody Ocena dobra. Sekrety. Jest zejście Oho. do lochów, jest tajne przejście ukryte Sekrety! Z każda szkoła ma sekrety, nie? ...plakatem. W jednym z budynków trafiłem też na takie dwie drewniane kaczki, które były ewidentnie skierowane w kierunku kibla damskiego. Oho, dom... prosimy o zamykanie drzwi łazienki, bo później k... Ciężko jest mi stwierdzić, co tam dokładnie takiego może się znajdować. Ocena bardzo dobra. Wyposażenie. Do użytku uczniów dostępne są biblioteka, fort... Jo! jaka cozy biblioteczka, no nieźle. Teka, fortepian... Fortepian? Sala muzyczna? liczydło, zestaw noży, plakat... <laughs> zestaw noży! starym <laughs> skrótecką, Kiri i jeden zestaw Huntley. Ocena celująca. Nice! Średnia z tych wszystkich ocen, które wystawiłem to jest 4,5. Dostać ode mnie taką ocenę to jest lepiej niż dostać HIV, tak. więc możecie sobie to powiesić tutaj gdzieś przy wejściu. A na zakończenie dzisiejszego odcinka chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że na mapie Afryki możemy zobaczyć twarz jakiegoś kolesia. Jak raz się Chopin. to zobaczy, to już się tego nie odzobaczy. Chopin. No dobra, to, to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Fajny i do odcinek, fajny odcinek widzowie. Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba widzowie.